Taki banał, nietypowa sprawa, obok ciebie jakaś miła i światła niosą nas, rozwiewa włosy.
Koncert Julii Żugaj podczas Średzkich Sejmików Kultury wywołał prawdziwą euforię. Głównie wśród młodszych mieszkańców Środy Wielkopolskiej.
Bo jest mega fajna.
No, fajna.
Tak. I ma zarąbiste piosenki.
Jest tak. Miła. Bardzo fajna.
Tak.
Na koncercie Julii Żugaj pojawiły się tysiące jej fanów. Już pół godziny przed koncertem oczekiwano jej występu. Sama piosenkarka zwróciła na to uwagę i powiedziała, że bardzo ją to zmotywowało do występu, a średzka publiczność zrobiła na niej wrażenie.
To jest ten moment zaraz przed koncertem, kiedy ja jestem troszkę zestresowana, e, adrenalina e, skacze, a te, te krzyki y, to, to jest bardzo duże przede wszystkim też dla mnie uspokojenie, bo ja wcześniej publiczności nie widzę, tylko jak po raz pierwszy chodzę na scenę. Także to jest takie uspokojenie duszy, że ktoś tam jest i ktoś tam na ten koncert czeka.
Te rytmy znają już przede wszystkim średzianie w średnim wieku. Danzel to kolejna gwiazda, która wystąpiła przed średzką publicznością. Danzel również dobrze czuł się w Środzie Wielkopolskiej. Cześć, tu Danzel przekazuje serdeczne pozdrowienia dla widzów T V Środa. Ale weekend podczas Średzkich Sejmików Kultury to nie tylko koncerty. Podczas wydarzenia przygotowano wiele atrakcji dla rodzin z dziećmi. Była również możliwość zrobienia sobie rodzinnego zdjęcia.
Bo to jest inicjatywa, która w zasadzie już jest od dwunastu lat na sejmikach. Portret rodzinny Średzian i w zasadzie w tej chwili po dwunastu latach to już jest taki socjologiczny zapis tego, jak Środa się zmienia, jak zmieniają się ludzie. I to faktycznie jest tak, że co roku przychodzą te same rodziny się fotografować, więc po latach będą mogły zobaczyć, jak się zmieniały.
Wielu mieszkańców Środy Wielkopolskiej już nie wyobraża sobie maja bez wydarzeń związanych ze Średzkimi Sejmikami Kultury.
Zawsze w nich chętnie uczestniczymy, przychodzimy, korzystamy z niektórych atrakcji. Wczoraj byłem na uroczystej sesji rady, syn tutaj brał udział w biegach, młodszy syn tak samo, jeszcze w jakiejś tam inicjatywie. No bardzo dobrze, że jest jakaś aktywność, że, że coś się w mieście dzieje.
Średzkie Sejmiki Kultury są pewnym początkiem wydarzeń koncertowo-kulturalnych, jakie latem są zaplanowane w Środzie Wielkopolskiej.
Maj mieliśmy jaki mieliśmy, kończy się. Miejmy nadzieję, że ta pogoda już teraz do nas wróci. Także te sejmikowanie, ale również te wszystkie wydarzenia, które mamy zaplanowane na cały okres letni, będą fajne.
Średzkie Sejmiki Kultury nawiązują nazwą do tradycji sejmików szlacheckich, które odbywały się w Środzie od połowy piętnastego wieku do trzeciego rozbioru Polski. Zjeżdżała na nie szlachta z całej Polski. Zapadały na nich istotne dla kraju decyzje.